Cześć, witam Was z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale chcę poopowiadać Wam na temat mojego planu na start Ligę trzy dwadzieścia trzy, jakie drzewko Atlasu będę grał, jaki mam plan z rozdawaniem konkretnych punktów i dlaczego przybrałem właśnie taką taktykę. Mam nadzieję, że ten film w jakimś stopniu Wam się przyda i przede wszystkim spodoba, no i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie ominęły Was kolejne poradniki dotyczące Path of Exile. Zapraszam również na transmisje na żywo, które będą odbywały się wraz ze startem Ligi Affliction. Streamy będą odbywały się jednocześnie na YouTubie oraz na Twitchu. Oczywiście wszelkie linki ważne, w tym oczywiście moje drzewka Atlasu, które sobie gdzieś tam przygotowałem, jak również zostawię Wam link do mojego poba, chociaż na temat buildu zrobię, myślę, osobny odcinek, zostawię Wam w opisie. Także zapraszam do opisu, tam znajdziecie wszystko. A tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Mój plan na start Ligi Affliction jest dosyć, nie wiem, czy mogę powiedzieć nietypowy. Na pewno nietypowy dla mnie i wydaje mi się, że jeśli chodzi o poziom trudności, który sobie wybrałem, no to jest on całkiem wysoki. Natomiast z tego, co sprawdzałem sobie mniej więcej tak na standardzie wraz z buildem, który nie został w pełni dociągnięty do końca, no to zapowiada się to całkiem przyjemny gameplay z dużą ilością mobków, z dużą ilością wszystkiego. Aż uznałem po nagraniu, które też będziecie mogli zobaczyć na dzisiejszym filmie i być może wyświetla wam się nawet teraz, że będę musiał chyba jakoś podbić bitrate streamowanego materiału, żeby jakkolwiek dało się to oglądać, bo ilość rzeczy, która dzieje się na ekranie, jest wręcz absurdalna, a to jeszcze nie była w pełni dociągnięta taktyka, nazwijmy to. Tam może się dziać jeszcze więcej, chociażby ze względu na to, że na nagraniu macie do czynienia z mapą T pięć, natomiast na mapach T czternaście plus dojdą do tego wszystkiego jeszcze altary i mopki eldrichowe, e, początkowo pewnie z czerwonego influence'u, więc tam chaos będzie gigantyczny. Natomiast mam nadzieję, że również gigantyczny będzie zarobek. Plan jest dość prosty. Zagrać przede wszystkim na notkę Wandering Path, która sprawia, że nasze małe nody mają sto procent więcej efektu, natomiast notable nie dają nam nic. Dzięki czemu, jak możecie zobaczyć, to drzewko wygląda dosyć dziwnie. Można powiedzieć, że jest nawet niezoptymalizowane, przynajmniej tak by się mogło wydawać, ponieważ faktycznie rozdając gdzieś tam na przykład mógłbym sobie tutaj usunąć jakiś jeden punkt, nawet dwa punkty, natomiast te punkty one tutaj są po coś. I chwilę nad tym drzewkiem siedziałem, żeby je dociągnąć do tego poziomu. No i też możecie mi gdzieś tam zarzucić, że drzewko jest rozpisane na maksymalną ilość punktów. Oczywiście maksymalna ilość punktów, no to jest już takie podejście mm, totalnie endgame'owe i tak chciałem rozpisać to drzewko, żeby wiedzieć jakby dokładnie ile punktów i gdzie mogę te punkty porozdawać.
Natomiast pewnie do czasu, aż nie będę miał zaliczonych wszystkich map, to można cofnąć tutaj kilka punktów, nawet właśnie zoptymalizować to drzewko odrobinę. No i już jakby sto dwadzieścia pięć punktów, no to jest tak naprawdę bardzo realna rzecz do osiągnięcia. Wystarczy zaliczyć Atlas, co z reguły przychodzi mi całkiem szybko, no i zrobić kilka inwitacji p-, podstawowych od Maven, więc też wydaje mi się, że nie powinno być z tym większego problemu. Ja jednak zostawię drzewko w tej wersji oryginalnej i po prostu opowiem Wam, jaki na to jest plan. Jako że Wandering Path, tak jak wspominałem, będzie zwiększał, y, efekt wszystkich małych nod, no to oczywiście gdzieś tutaj będziemy mieli dodatkowe dropy map, jak również wzmocnione zostają wszelakie notki, które zwiększają szanse na zduplikowanie map, które nam po prostu polecą. Jak przejdziemy sobie tutaj do podsumowania, możemy zobaczyć, że nasze zabite potwory mają trzydzieści procent szans na dropnięcie jednej z map połączonych, y, z tą mapą, którą aktualnie robimy. Mamy dwadzieścia sześć procent szans na zduplikowanie dropu map, więc to jest całkiem sporo. Mamy trzydzieści sześć procent zwiększony efekt modyfikatorów na nieunikalnych mapach, przez co mamy też jednocześnie więcej rarity i quantity, natomiast będzie trzeba bardziej uważać na mody. No i mamy trzydzieści procent zwiększone quantity znalezionych przedmiotów, e, co oczywiście oznacza, że również może nam lecieć więcej map, natomiast, e, jakby nie na mapach się głównie będę chciał skupiać, to jest taki miły dodatek, który po prostu gdzieś tam będzie zwiększał moją pulę map, więc tak jak mówię, bardzo miły, fajny dodatek. To jednak na czym ja się chcę skupić w tym drzewku Atlasu, to robienie Delirium połączonego z ekspedycją, a także połączonego z Beyondem. I <laughs> powiem wam, że to jest naprawdę niezły chaos. Oczywiście mamy tutaj piknięty czerwony influence, chociaż może nie jest to tak w pełni oczywiste, e, bo dużo osób jednak preferuje influence, e, iterowy. E, ja również preferuję iterowy influence, natomiast uznałem, że mój build raczej będzie sobie w jakimś tam stopniu radził z, z czerwonym influencem, będzie trzeba uważać na niektóre modyfikatory, ale patrząc na zmiany i to, co dropi na czerwonym influencie, no to jakby mi bardziej odpowiada, bo mamy tam na przykład Gemcutter Prismy, mamy oczywiście chaosy na start, które pojawiają się znacznie częściej, mamy sekstanty, które również mogą się przydać, więc wydaje mi się, że na początek dla mnie przynajmniej czerwone, yy, czerwone altary będą znacznie lepsze. Natomiast też po pewnym czasie, jak już zbieram sobie pewną pulę itemów, które po prostu, y, będę chciał zdobyć, no to przejdę pewnie na influence iterowy z nadzieją standardowo na dropnięcie jakichś altarów div-, z divine'ami. Ale po kolei, dlaczego tak? E, przede wszystkim bardzo chciałem spróbować zagrać na start ligi z notką Wandering Path, żeby po prostu ją przetestować w takim realny, w takiej realnej lidze i zobaczyć, jak jakby przychody, które może ta notka generować wraz w połączeniu z różnymi innymi mechanikami będzie, będzie przyjemna do gry, po prostu. Już od jakiegoś czasu bardzo spodobało mi się granie pod Delirium. Natomiast normalnie grałem Delirium bez żadnych udziwnień, po prostu pikowałem wszystkie notki, które mogłem. Jednakże zobaczyłem, że właśnie z Wandering Pathem te notki deliriumowe są całkiem ciekawe. Przede wszystkim mamy tutaj dużo nodek, które zwiększają nam po ulepszeniu po osiem procent szansy na pojawienie się Delirium. Mamy tutaj dodatkowe nagrody. Oczywiście tracimy Keystone, który daje nam osiem procent szansy na trzy dodatkowe nagrody. Natomiast przez to, że Delirium będzie pojawiało się często, no to tutaj będziemy mieli i tak całkiem spore szanse na dodatkowe nagrody, co powinno się przełożyć na więcej lootu, niż gdybyśmy korzystali z tego notable'a. Tutaj z drugiej strony mamy szansę na pojawienie się bossa. Bossy oczywiście także mają jakieś tam szanse na dropnięcie cluster jeweli czy unikalnych przedmiotów, no i większą ilość splinterów. Bliżej środka mamy notki, które zwiększają nam szansę na pojawienie się cluster jeweli i mamy tutaj aż czterdzieści procent szans dzięki właśnie Wandering Pathowi. No i mamy też czterdzieści procent więcej szans na pojawienie się Delirium Orbów, co także powinno całkiem nieźle przełożyć się na zarobek po każdym spotkaniu lustra na mapie. W górnej części mamy notki, które zwiększają pack size Simulacrum Splinterów, a także sprawiają, że mobki szybciej ładują nam progres naszego paska Delirium. No i tutaj, tak jak mówiłem w materiale dotyczącym Keystone'a Delirium, te notki wraz z Wandering Pathem dają łącznie pięćdziesiąt procent większe, szybsze ładowanie progresu w Delirium, co również przekłada się na więcej nagród i lepszy zarobek. Po lewej stronie mamy zwiększenie ilości Simulacrum Splinterów. No i jak mogliście zobaczyć chyba, mam nadzieję, że to pokazałem, a jak nie, no to pokazuję teraz. Nagrody z takiej mapki T pięć, którą po prostu sobie gdzieś tam przebiegłem w miarę szybko. Niby tam był jeszcze Beyond, wiadomo, jakaś ekspedycja. Naładowałem siedem nagród, więc też całkiem sporo. Jak na taką totalnie losową mapkę tieru piątego, no to dostałem trzydzieści odłamków do Simulacrum, czyli ponad w sumie jedną dziesiątą potrzebną na stworzenie Simulacrum. Simulakrów raczej nie będę biegał, ponieważ mój build, mimo iż ma naprawdę fajny clear speed, moim zdaniem jest przyjemny do grania, raczej nie będzie w stanie robić więcej fal niż tam powiedzmy piętnaście, tak myślę. Chociaż kto wie, pewnie spróbuję, może nie będzie to szło wcale aż tak źle. Natomiast same Simulacrum oczywiście będę mógł sprzedawać, jak również będę mógł sprzedawać na przykład Delirium Orby czy Cluster Jewela, który, których też będzie leciało całkiem sporo. Rozważałem jeszcze, czy nie zagrać na Unending Nightmare, przez co leciałoby mi więcej Cluster Jeweli, natomiast wydaje mi się, że jednak wolę dropić Delirium Orby, ponieważ z nich zarobek będzie znacznie lepszy niż z samych Cluster Jeweli. Po prostu. Tak mi się przynajmniej wydaje. A i tak będziemy te Cluster Jewele dropić, więc myślę, że raz na jakiś czas poleci coś ciekawszego.
Oczywiście przez to, że samo Delirium generuje dużą ilość mobków, no to też fajnie by było zagrać inną mechanikę, która jeszcze bardziej podbija nam ilość mobków i też będzie całkiem śmiesznie działała z Wandering Pathem. I tutaj przychodzi nam mechanika dosyć hardkorowa, czyli Beyond. Ponieważ Beyond ma tutaj zwię-, większe szanse na pojawienie się Beyond Portalu i mamy tu aż sześćdziesiąt procent więcej szansy na pojawienie się tego Beyond Portalu oraz zwiększenie jakby zasięgu merge'owania się portali, przez to tak jakby będzie się nam tworzył większy pack size z mobków Delirium, yy, przepraszam, Beyondowych. No i możemy zobaczyć, że łącznie z tych wszystkich nodek, y, Beyondowych, które ja mam piknięte, y, mamy o osiemdziesiąt procent zwiększony merging radius. Przez co jeśli, e, wylosuje nam się na przykład Delirium na mapie, albo będziemy mieli Delirium w sekstancie, a do tego jeszcze w tej lidze Kirak będzie nam oferował opcję w map device'ie na odpalenie Beyondu, to będziemy mieli tak naprawdę podwójny Beyond, przez co ilość mobków Beyondowych będzie naprawdę gigantyczna. I zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy z Beyondem, ponieważ mamy na przykład trzy małe nody dające nam po dwadzieścia procent Increased Experience, dzięki czemu mamy sześćdziesiąt procent Increased Experience, zwiększony exp z mobków beyondowych. Do tego mobki beyondowe mają czterdzieści procent zwiększone quantity dropionych przedmiotów, przez co też będą dropić nam całkiem sporo lootu. Dlatego na pewno będzie mi zależało, żeby mieć jak najwięcej defensyw, no bo same te mobki beyondowe są naprawdę niesamowicie silne i upierdliwe. E, Do tego jeszcze wszystkiego zagramy inną mechanikę, która generuje całkiem sporo mobków, a przy okazji całkiem sporo currency, czyli ekspedycja. Oczywiście planuję zagrać tutaj na Extreme Archaeology głównie przez to, że y, będę mógł dużo szybciej aktywować ekspedycję na mapie. No i w samej ekspedycji, jak możemy tutaj wyczytać, mam trzydzieści dwa procent szansy na pojawienie się z ekspedycji naturalnie na mapie. Mam także zwiększone o czterdzieści procent ilość vendor refresh itemów, czyli do przerolowywania naszych N P C, y, z ekspedycji, a także dwadzieścia cztery procent zwiększoną jakby ilość artefaktów dropionych przez potwory, czyli tej waluty, dzięki której możemy robić zakupy, czy na przykład craftować rzeczy w U N P C z ekspedycji. Jako że gramy Wandering Path, no to oczywiście nie mogę sobie zablokować żadnej, y, mechaniki. Tutaj akurat jest to trochę na minus, no bo są mechaniki, których ja osobiście nie lubię, nie trawię, y, i które na pewno będę omijał, chociaż na starcie, jak zobaczę, pewnie będzie wypadało je zrobić. Takimi mechanikami, które raczej chcę omijać, no to jest na przykład Blight, jest na przykład, y, Haste, chociaż Haste teraz też zapowiada się naprawdę całkiem ciekawie w tej lidze trzy dwadzieścia trzy, no ale ja za Haste'em tutaj za akurat nie planuję go za dużo biegać albo wcale. Raczej będę również omijał Abyss. No i <laughs> nie jestem pewien co do Legionu, natomiast mój build raczej z Legionem nie będzie sobie radził jakoś świetnie, nie będzie sobie radził źle, ale też raczej Legion nie będzie najlepszą mechaniką dla mojego buildu, no ale to zobaczymy.
Jak się pojawi, pewnie coś tam kliknę. Dodatkowo mam tutaj z takich rzeczy jeszcze oczywiście piknięte całe kółko na zwiększenie quantity itemów, no i dzięki Wandering Pathowi każda noda daje nam dwa procent quantity. Na środku nody dają nam dwa procent quantity i dziesięć procent rarity, dzięki czemu oczywiście leci nam tego znacznie więcej. Aby dojść do tego środka, no to postanowiłem, że wezmę tutaj górą, pójdę tutaj górą, czyli harvestem, gdzie mamy łącznie sześćdziesiąt procent szansy na pojawienie się nasion tieru trzeciego, co przekłada się oczywiście na więcej currency, na więcej pyłków do craftowania. No i jak sami możecie już tutaj gdzieś wywnioskować, no to zależy mi na jak największej ilości potworów na mapie, więc tutaj również piknąłem sobie Growing Hordes, dające mi większy pack size za każdy skarab użyty na mojej mapie. Oczywiście gdzieś tam w finalnej wersji będę używał czterech skarabów. Nawet używanie Rusted skarabów powinno działać całkiem nieźle, żeby jakkolwiek podbić ten pack size. Oczywiście Polished i Glided będę używał tylko tych, które są mniej warte. Resztę planuję sprzedawać albo używać w przyszłości, no ale to zobaczymy, raczej będę je sprzedawał. No i jako że Wandering Path podwaja nam jakby moc tych nodek, no to finalnie gdzieś tam będę chciał też złapać tutaj nody na sekstanty, które po prostu dają nam dwa procent szansy na map currency z bossa. No i tutaj mamy jeszcze nody na skaraby, więc łącznie będziemy mieli osiem procent szans na drop skaraba z bossa, a także osiem procent szans na map currency właśnie również po zabiciu bossa. Tak to się mniej więcej przedstawia. Jak pewnie zauważyliście, nie wybrałem ultimatum i to jest jakby w ogóle trochę, kurczę, z ultimatum to jest tak, że sam chętnie ultimatum bym zagrał. Tylko niestety z ultimatum jest o tyle problem, że za bardzo na Wandering Patha nie ma co tego ultimatum pikować. Ponieważ no tutaj małe nody nam zwiększają ilość potworów no, z mechaniki, co jest tak naprawdę minusem <laughs> dla ultimatum, utrudnieniem. No a notable są jak najbardziej fajne w ramach tej mechaniki, więc tutaj też te notable nie będą działać z Wandering Pathem. Po drugiej stronie mamy więcej expa z potworów, co też jest takie, powiedzmy, że mech. Nody tutaj blisko tego górnego keystone'a dają nam sz-, większe szanse na nagrodę w postaci Inscribe Ultimatum, co jest może gdzieś tam całkiem ciekawe, ale no jednak jak już gramy Ultimatum, to fajniej by było częściej spotykać normalne nagrody niż same, y, mapki ul-, z Ultimatum, więc no jak widzicie tutaj nie ma sensu pikować z Wandering Pathem nodek Ultimatum. Oczywiście jeszcze tu są takie po lewej, no ale one też jakby nie dają nic turbo ciekawego. No i nie wiemy tak naprawdę teraz, jakie będzie to ultimatum, czy faktycznie będzie dropiło aż tak dobrze, jak dropiło w ramach Ligi Ultimatum. Więc tutaj ja osobiście poczekam, potestuję ultimatum w formie normalnej, czyli bez specjalnego drzewka atlasu, pogram trochę tą taktyką, a później zobaczymy. Teraz Wam wyświetlę jeszcze chwilę gameplayu, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda i poopowiadam odrobinę o swoim buildzie. Natomiast film na temat mojego buildu pojawi się w innym materiale, ponieważ no, chciałbym go trochę bardziej omówić, gdyby ktoś był zainteresowany, a nie chcę tego robić w ramach tego filmu.
Więc build, którym ja planuję grać, jest to po prostu elementalistka na Ignite, jednakże gdzieś tam wyszukaliśmy razem z Pijamem taki archetyp, gdzie ktoś prokuje ten nasz Ignite za pomocą Prismatic Bursta, czyli supportu, który jest dostępny dla ascendantki już od pierwszego levela, już znajduje go chyba praktycznie na plaży, więc jest to coś na pewno nietypowego. Ja osobiście będę aktywował jakby ten Prismatic Burst za pomocą Shield Charge'a. Shield Charge oczywiście nie będzie nam zadawał tutaj obrażeń, a sam Prismatic Burst będzie wywoływał Ignite na przeciwnikach. Jest to jednak build, który niestety nie będzie działał od samego początku i nie wiem do końca, jak szybko uda mi się otrzymać wszystkie przedmioty potrzebne do aktywacji tego setupu z Prismatic Burstem. Na pewno będę potrzebował dwa jewele, czyli Combat Focusy, które również mam nadzieję, że nie zostały w jakiś sposób zmienione i po prostu nie uwzględnili ich w patchu. Combat Focusy będą o tyle istotne, że Prismatic Burst ma taką specjalną linijkę, że jeśli uderzamy z konkretnego elementu, to pozostałe elementy nie zadają obrażeń. No i sam Prismatic Burst działa też tak, że ma szansę na zaatakowanie od ognia, od colda albo od lightningu. No i tutaj pojawia się problem, ponieważ jeżeli Prismatic Burst zaatakuje na przykład coldem lub lightningiem, to Ignite nie zadaje obrażeń. Przez co dwa Combat Focusy będą miały za zadanie wyłączyć jakby te pozostałe elementale i żebym zawsze uderzał tylko i wyłącznie z Fire'a. Co za tym idzie, zapewne na start ligi będę musiał pograć trochę w obrębie labiryntów, czego za bardzo nie lubię, no ale na pewno dzięki labiryntom będę znacznie szybciej w stanie zrobić receptę na Combat Focusy, ponieważ będę mógł podbijać quality gemów znacznie szybciej. Teraz już nie mamy recepty na gem na dwadzieścia quality. Co za tym idzie, to będzie chyba najprostsza forma, najprostszy sposób, aby otrzymać Combat Focusy. No a wiadomo, Uber Laby, gdzie będzie możliwość craftowania gemów, to jest tak naprawdę, pojawiają się dopiero od map T sześć, jeżeli się nie mylę, dlatego do tego momentu będę musiał po prostu grać jakimś innym skillem. Jaki to będzie skill, tego jeszcze szczerze mówiąc nie wiem. Mam tutaj kilka opcji. Zawsze kiedy grałem Ignite'em, używałem Armageddon Branda. Natomiast teraz nie wiem, czy na przykład nie będę próbował zagrać Firestormem albo na przykład Penance Brandem, żeby prokować sobie Ignite na przeciwnikach, no i żeby po prostu dofarmić do czasu, aż założę wszystkie potrzebne przedmioty do aktywacji mojego głównego buildu. Sam build jest raczej szybki, tylko shield charge'ujemy się przez różne paki, cały czas się poruszamy, wszystko po prostu płonie. Jeszcze dzięki Ignite Proliferation sam Ignite zostaje jakby na ziemi i się rozprzestrzenia, przez co robienie Ultimatum, przez co robienie Beyondu, Delirium i Ekspedycji powinno być całkiem przyjemne. Wydaje mi się, że jest to build na pewno fun to play, całkiem szybki, kiedy już się założy jednak tego Shield Charge'a z Prismatic Burstem i nawet udało nam się wyciągnąć całkiem ładne obrażenia, chociaż oczywiście jest to związane z wysokim levelem i z wysokim kosztem.
Będzie trzeba pójść na jakieś ustępstwa w stosunku do tego, co znajduje się w pobie, no ale w opisie powinniście mieć też wersję poba uproszczoną i trochę droższą na wyższy level. Natomiast więcej szczegółów na ten temat opowiem Wam w kolejnym materiale dotyczącym właśnie mojego buildu. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji. No i tak pokrótce, bo to jest raczej plan na późniejszy etap ligi, kiedy już uznam, że nie chce mi się grać tych mechanik, które mam tutaj widoczne na, na ekranie. Przygotowałem też drugie drzewko, które już bardziej uwzględnia ultimatum i gramy tam notkę przeciwną. Tak jak mamy tutaj Wandering Path, który wyłącza nam notable, no to z drugiej strony mamy Grand Design, który wyłącza nam małe notki. I tak przedstawia się moje drzewko drugie, plan B, na wypadek jak po prostu znudzę się już tamtą taktyką. Grand Design sprawia, że małe notki nie dają nam efektu, natomiast każdy jeden piknięty notable zwiększa nam pack size, czyli ilość mobków, o jeden procent. Dzięki czemu możemy tutaj wyczytać, że mój pack size zostanie zwiększony o aż czterdzieści jeden procent. Może to też nie są jakieś wartości rekordowe, ale chcę po prostu uwzględnić mechaniki, na których chciałbym się później skupić. E, więc z mechanik w tym drugim planie nadal zostajemy przy ekspedycji. Już tutaj nie gram wtedy Delirium, nie gram wtedy Beyondu, natomiast gram również Ultimatum. No i częściowo Harvest. Niestety już tutaj zabrakło mi punktów, żeby pójść jeszcze tutaj, chociaż dobrze by było piknąć tego Bumper Cropa. Jak również pewnie dla samego farmienia Harvestu fajnie by było piknąć Heart of the Grove, no ale po prostu już nie miałem tyle punktów, żeby można było to piknąć. Jeżeli okaże się, że też ta taktyka źle działa z Ultimatum, no to pewnie wycofam się częściowo z Ultimatum i po prostu rozdam potrzebne notki do Harvestu, żeby bardziej się wtedy skupić na Harvestie. Natomiast ogólnie wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i grając tą taktykę oczywiście tak, że gram Growing Hordes, przez co mam zwiększony pack size za użyte skraby na mapie. No i w tej taktyce im lepszych skrabów używam, tym po prostu będzie lepiej. Dzięki zwiększonemu pack size'owi na mapie i dzięki notce Growing Hordes oraz Grand Design ilość mobków na mapie powinna przekraczać sto procent, dlatego mimo iż nie gramy teraz jakichś dziwnych mechanik jak Delirium połączonego z Beyondem, ilość mobów na mapie nadal powinna być zatrważająca, co na pewno będzie fajnie wpływało na samą ekspedycję, na Harvest, a także z tego co wiem, pack size będzie wpływał na Affliction. Będzie możliwość fajnie wyłapać sobie większą ilość wispów, które ponoć także będą leciały nam z zabitych przeciwników. Więc im więcej wispów, tym tak naprawdę jeszcze więcej rarity i quantity na mapie, ponieważ wispy będą wzmacniały losowych przeciwników dostępnych na danej lokacji. No a przy okazji samych mobków będzie całkiem sporo. Jeśli też same N P C z Affliction będą mieli coś fajnego do sprzedaży, to ze zwiększonym pack size'em, co za tym idzie ze zwiększoną ilością wispów, powinienem móc kupić za każdym razem itemy, których chcę. Więc wydaje mi się, że ta taktyka również jest jak najbardziej spójna. Natomiast możecie zapytać, ok, Ale wspominałeś jeszcze chyba chwilę temu, że ultimatum nie za dobrze zgrywa się z pack size'em, bo im więcej jest mobów, tym jest tak naprawdę trudniej. A przynajmniej chyba powiedziałem coś takiego, a jak nie, to powinienem to powiedzieć. No i tak, jak najbardziej się z tym zgadzam, zwiększony pack size jest problematyczny na ultimatum, bo tam chcemy mieć tak naprawdę jak najmniej mobków. Im mniej mamy mobów, tym jesteśmy bezpieczniejsi, im więcej mamy mobów, tym jest większy chaos, który sprawia, że łatwiej będzie zawalić mechanikę ultimatum. Pamiętajmy jednak, że tutaj po drodze do jednego z, z notabli mamy też zwiększenie pack size'u w ultimatum, dzięki czemu za pomocą Grand Designa my wyłączamy te kilka nodek na pack size. Jak możecie zobaczyć, te notki dają osiem procent pack size'u, czyli mamy łącznie dwadzieścia cztery procent za wzięcie tylko i wyłącznie tych trzech nodek. Więc jako iż sam Grand Design daje mi czterdzieści jeden procent, to tak naprawdę różnica, czy gram Grand Design i biorę jakby ten notable, przez co biorę też te trzy notki, czy nie gram Grand Designa, a i tak chciałbym pójść tutaj do tego notable'a, no to tak naprawdę dostaję tutaj kilkanaście procent tylko zwiększonego pack size'u w stosunku do normalnego grania bez Grand Designa. Mam nadzieję, że czegoś nie zamieszałem w tym zdaniu, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. I tak, zgadzam się, będzie trudniej, no bo starając się jak najbardziej zwiększyć pack size, jednocześnie utrudniam sobie ultimatum, ale mam nadzieję, że mój build jakoś podoła. Jeżeli nie podoła, no to tak jak mówię, pewnie zrezygnuję z tych nodek na ultimatum, a przynajmniej tych środkowych. Pewnie też nie będę za bardzo pchał się w zwiększanie szansy na pojawienie się ultimatum i zagospodaruję te punkty w trochę inny sposób. To drzewko przygotowałem też tak, że jeżeli ktoś chciałby mimo wszystko z niego skorzystać, no to proszę bardzo, e, ponieważ na przykład możecie zobaczyć, że mam tutaj piknięte strongboxy, e, no i tutaj mam także kilka pikniętych dodatkowych nodek, dających nam również bonusy do strongboxów. E, fajny oczywiście jest Tamper Proof, który sprawia, że strongboxy na mapach są corrupted i są rare, dzięki czemu mamy szansę na jakieś sześć elki na start. No a tutaj mamy dodatkowo fajne źródło skarabów, które również będzie się fajnie łączyło z naszym Growing Hordes, więc i tak raczej będę chciał w tej taktyce grać te dodatkowe strongboxy. Natomiast wydaje mi się, że ta taktyka też jak najbardziej będzie sprawdzała się na start ligi, jeżeli ktoś chciałby zagrać czymś takim. Natomiast grając to, upewnijcie się, że macie build, który ma całkiem dobry clear speed, ponieważ wolniejsze buildy totalnie sobie nie poradzą z taką ilością mobów. Jak działa to drzewko? Tego niestety nie sprawdzałem w pełni, natomiast wydaje mi się, tak patrząc liczbowo, że powinno być jak najbardziej git. Na temat notki Grand Design, jak również Wandering Path, postaram się zrobić jeszcze osobne materiały.
żebyście też zrozumieli, dlaczego niektóre rzeczy są tutaj zrobione tak, jak są zrobione, na przykład po co są piknięte te notki na bestiary tutaj. No, wynika to głównie z opisu Grand Designa, jak również y, możecie zapytać, dlaczego tutaj jest zrobione coś takiego. No ja tutaj akurat planowałem jakby grać właśnie na Harvest w tej, w tej mechanice, a przy okazji mamy tutaj trzy dodatkowe notable, które właśnie też wzmacniają nam Grand Designa. No i takich tutaj myków jest zrobionych kilka, a przy okazji gdzieś tam jest to w miarę spójne i ma to jakiś sens. Więc oczywiście linki do wszystkich moich taktyk znajdziecie w opisie, do wszystkich atlasów, do pobów. A jak to wszystko wyjdzie, no to dowiemy się już ósmego grudnia, dlatego jeszcze raz chciałem oczywiście zaprosić na streamy. Zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie ominęły Was kolejne filmy, w tym omówienie mojego buildu na start Ligi trzy dwadzieścia trzy, a także innych poradników. No i z tego miejsca standardowo chciałem podziękować moim wspierającym. Dziękuję wszystkim za niesamowite wsparcie, również moim subskrybentom na Twitchu i dziękuję Tobie, widzu, za to, że jesteś. Możesz jeszcze napisać, jaką Ty masz taktykę na start Ligi trzy dwadzieścia trzy. Być może masz już coś zaplanowane? Zapraszam do pochwalenia się. Także ja się żegnam. Mówił do Was DDras. Na razie.